Dobra, gramy dalej. Orcs and Elves.
Witam.
I tak, poprzednią, poprzedniej partii nie trwało nawet dwudziestu minut. I mam nadzieję, że tutaj szybko przejdziemy. O, aha, tutaj można sejwować jeszcze, jak się wchodzi do tego. Dobra. I teraz gdzie jesteśmy? Jesteśmy tu obok. Jak widać, smoczyca w tej górze jest na samej górze. A my jesteśmy teraz w sali obok tej, co byliśmy wcześniej. Okej. W ogóle, czemu weszliśmy do tej góry, tak w połowie tej góry?
Ja, ja nie wiem, ja...
Eee, a ja też nie wiem. Ło!
Ach, te animacje wody! Ach!
Te dźwięki wody.
Ta epickość.
Dobra. Sekret. Sirek. Znów galeria obrazów. O, potwór. Już tam się coś, już się czai. Jakiś glut wielki. E, sobie zginął. Sobie zginął. A jeszcze coś tam jest. Jakiś fioletowy stwór. Jak to się nazywa? Wiwer. Czyli co, falarz? Wawer. Tak, tak, tak.
Ha, zablokował się. A nie, nie, nie.
Już byś chciał. Kim jesteś, jaką masz tutaj sprawę? Że coś, że jesteśmy przyjacielami i chcemy pomóc. Gdzie, coś tam, że gdzie jest moja armia? A jest nas tylko dwóch, jesteśmy tutaj z daleka, aby odwiedzić króla. Zostaliśmy poinformowani o ataku, więc przybyliśmy pomóc.
Czekaj, Z W, idę coś zobaczyć.
O, że, i że są trzy jakieś dźwignie, żeby opuścić tą wodę. Najpierw sobie tu pozbieramy, zanim, zanim, za, za, zanim, zanim, zanim pójdziemy.
Bardzo ładne dźwięki ruchów. Te skrzynie są bardzo mocne. U, ale ścianę opryskałem. O, da się nie trafić. Chwila, kto to jest? Więzień. Ty tam, wydostań mnie stąd. Dlaczego powinniśmy uwolnić mrocznego elfa z krasnoludzkiego więzienia? Nie jesteśmy głupi. Wetir, jestem Wetir. Głupi. Wetir, mroczny elf. Coś tam, że jego nazwa to najmniejsze zmartwienie. Czyli teraz on mówi, że najwyższa, że wysoka księżniczka zniszczy nas wszystkich. Tak jak zniszczyła wodny żywioł strzegący tego porzuconego więzienia. Zabije nas, zabije nas wszystkich. Wydostań mnie stąd. No i on jest tu z jakiegoś powodu. Mamy ważniejsze rzeczy do robienia. No, że będzie, będziesz tego zażałował, powiedziałem za wiele, zawsze za wiele. Dobra. Kurde, co to jest?
Będziesz kiełbaski jadł?
Czy będę kiełbaski? Nie, nie jestem głodny.
Nie, dobra.
A jakie z czym?
No jakieś takie białe. Smażone.
Maniak! Białe kiełbaski? Nie wiem.
Smażone.
Nie chcę.
Nie, dobra.
Dobra, jeszcze dwie, jeszcze dwie, dwie dźwignie muszę pociągnąć. O, trzeci level. Elegancko.
Mm. O, zauważyłem, że wy teraz, że wy nie widzicie niestety pan, pancerza, ile mam naboi do różdżki, bo różdżka wcale nie jest taka, że ma nieskończoność naboi. Ale to jest na dolnym ekranie, a i tak to jest nie jest niezbyt takie potrzebne. Dlatego jest chyba lepsza różdżka. Ale krwią jego opryskałem ściany. A ta gra jest brutalna. Lack of Dawak. Mhm, czyli hasło do czerwonych drzwi. Niebieski, czerwony, zielony, żółty. Niebieski, czerwony, zielony, żółty. A, jeszcze jedna dźwignia. Chyba nie umiem otworzyć drzwi. Ej, dobra, nie ma wody. Yy, chyba sobie lepiej eliksirka użyć. Mm, ale chyba mam... Chwila, bo użyłem małego eliksirka, chyba mam też duży, co nie? Eliksirek. Mam jeden duży. Wiem, że lepiej z różdżki. Nie, co ja zro- żem zrobił? O kurde. Mało energii mi zostało.
To chyba jest gryząca skrzynia. O, nawet na pewno się ruszyła. Dobra. Ale sobie jakoś z nią poradziłem. Splat. Tu byłem. Ja. Co ja mam w questlogu? Klucz do czerwonych drzwi. Hasło znaczy. No to jest niebieski, czerwony, zielony, żółty. Niebieski, czerwony, zielony, żółty. Chyba, chyba lepiej się uzdrowić. Już, już, już idzie. Jesteśmy otoczeni. Kod do niebieskich drzwi to zielony, żółty, zielony, czerwony. Ach, te robale. No te szczury mają złoto, to już... One chyba, one chyba z tego co pamiętam, gdzieś tam czytałem, że one okradają ją tych...
Krasnoludów. Dobra, jaki dokładnie był ten? Zielony, żółty, zielony, czerwony. Zielony, żółty, zielony, czerwony. Jesteśmy blisko legowiska groźnej bestii. Zachowaj swoje eliksirki blisko ręki. Możemy ich wkrótce potrzebować. To było jakieś przypomnienie. A tak chyba mogę zapisać, tak mogę zapisać grę. Dobra. Tu chyba będzie jakiś boss. O kurde, no jest. Sonia. Ja myślę, że przed tą walką trzeba było sobie wziąć jakieś eliksirki, bardzo dobrze byłoby. Mhm. Ale nie, już prawie zginąłem. Yy, nie, dobra. Czytam sobie grę od save'u. Jestem tu, gdzie byłem. Tak. I sobie wezmę jakieś eliksirki. Dobra. Sobie trochę eliksirków pobrałem. Teraz powinno być chyba łatwo. Jakieś pająki są, coś takiego. Kurde. A z tego, z miecza to szybko się rozwala. No już, już, uciekaj, uciekaj. Szybko. Uciekaj.
Jakiś pierścień mocy. Ring of Force. Zobacz. Dobra, czuję, że chyba jeszcze się z nią będzie walczyć. Tam dalej. No, najpierw się uzdrowię. Tak jest. Kurde. No jest jednak moc... Jednak jest o wiele wytrzymalsza, jak się nie ma tych eliksirków. A jestem mniej wytrzymalszy, jak nie mam eliksirków. Bloody. O, diamencik jakiś. A co jest gem znany jako Black Widow Stone.
Dobra, już jestem.
Powinniśmy odwiedzić smocze legowisko. No <laughs> właśnie, weszłeś. Jestem, jak pokonałem bossa pierwszego.
Mhm.
<laughs> Taki wielki czerwony, jak początek takie fioletowe, to to był taki, o, tak, taki większy czerwony.
Okej.
Sonia się nazywa. O, no i level up, elegancko. O, jaka cutscenka.
Okay.
Epic! Epic! Prison complete. To na dolnym ekranku jest napisane. Okej. Zabiliśmy czterdzieści jeden na czterdzieści dziewięć potworów, jeden na pięć sekretów, siedemset dwadzieścia tur. No. Save game oczywiście.
Na trzecim, tak?
Tak.
I teraz gdzie jesteśmy? Great Hall. No, już nawet daleko.
Nie chcesz kończyć odcinka, bo już prawie dwadzieścia minut.
A, w sumie można skończyć. Dobra, to kończymy ten odcinek i widzimy się zaraz w kolejnym. No to cześć.
Cześć.